Świadomy sen. Jak opuścić tę przestrzeń? To pytanie pojawiło się pod moim pierwszym podcastem. Odpowiem na nie. Po pierwsze, co to za przestrzeń? Nie wskażę jej Państwu na mapie, ale powiem o jej właściwościach. Tak właściwie miejsca, w których byłem podczas moich podróży, to takie, w których układ współrzędnych i czas nie lokalizują ich. Mało tego, istoty z tych poziomów nie potrafią zrozumieć, o co chodzi, gdy pyta się je o miejsce i datę. Także pojęcie takie jak śmierć też jest totalnie niezrozumiałe. O co chodzi? Przecież nie masz ciała, a tu jesteś, więc kto ma umrzeć i co to znaczy? Wracamy do tej przestrzeni snu świadomego. Ja podzielę ją na kilka poziomów. Pierwszy to poziom, gdy robimy w niej to, co nam system każe, czyli zwykły sen. Drugi poziom to świadomość śnienia. Piękny stan, wolność, radość. Wiemy, że ciało śpi, świat pracy, przymusu, systemu śpi razem z nim. A tutaj nie muszę wykonywać żadnych rozkazów. Jeżeli uda nam się nie obudzić, to nastąpi przypływ bardzo silnych pragnień ciała i umysłu, które z powodu braku barier, ograniczeń i kontroli będziemy realizować. Trzeci poziom to zwrócenie uwagi na inne właściwości tej przestrzeni i nas samych. Uczymy się latać, kreować obiekty i zdarzenia za pomocą wizualizacji, przenikać przez obiekty, drzwi, ściany, skutecznie panować nad lękiem i ograniczeniami, o których raz na jakiś czas umysł może nam przypomnieć. Czwarty poziom to stan świadomej obecności, która nie ma kopii ziemskiego ciała ani nie ma jego pragnień. I z tego poziomu można opuścić tę przestrzeń. Dlatego ja uważam, że przestrzeń snu świadomego to okres przejściowy, przygotowawczy do tego, by zostawić prawa, zasady i ziemskie pragnienia na zasadzie ich wypalenia, znudzenia i pójść dalej. Jak opuścić tę przestrzeń? Lecąc do góry, coraz wyżej, nagle zaczyna dziać się coś dziwnego, bo zaczynamy tracić masę, gwałtownie przyspieszać, tracić kontrolę nad samym procesem. W tym momencie umysł się aktywnia i bije na alarm, bo do tej pory byliśmy bardzo blisko ciała. W każdej chwili mogliśmy w razie czego po prostu się obudzić, a teraz oddalamy się od niego. Pytanie, czy będziemy mogli wrócić. To jest ten moment, gdy za pierwszym razem postanowiłem nie ryzykować i wróciłem do ciała. Obudziłem się cały gorący, czułem niesamowite wibracje. Potrzebowałem chwili, by dosłownie ostygnąć. Bardzo żałowałem tej decyzji.
Kolejne moje próby to znalezienie drugiego wariantu. Bałem się dokończyć lotu w nieznane, ale nie chciałem wracać do ciała. Odkryłem, że jestem w stanie za pomocą ogromnej siły wylecieć z tego prądu, który z ogromną prędkością gdzieś mnie pcha. I w przestrzeni ciszy mogłem od podstaw wykreować swoją własną przestrzeń snu świadomego i się tam fajnie bawić. Ale w końcu przyszedł ten moment, gdy pragnienie tego, co jest na końcu drogi, było tak silne, że postanowiłem dokończyć ten proces. Olałem totalnie umysł, który krzyczał, że to koniec. Wszystko zostawiam i tu nie wrócę. Lecę z ogromną prędkością, dosłownie rozpuszczam się do końca. Słyszę jakieś trzaski, szumy, znikam. Za ułamek sekundy pojawiam się na nowo, na innej częstotliwości. Jest spokój, cisza. Nie umarłem. Do ciała będę mógł wrócić, ale nie tak szybko jak z poziomu snu. Mam odczucie, że jest trochę czasu do mojego powrotu. Mogę poznawać inny poziom rzeczywistości.